Tak jest. Mam już pułkownika od wczoraj. Zdjęcie już publikowałem, ale jeszcze pokażę to jako filmik. Internet coś słabo chodzi. O! O, nie ma internetu. Niby jest, ale nie ma. Coś się Orange'owi pomyliło. Spróbujmy jeszcze raz. Pyk, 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 ładuj, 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 ładuj. No i tak. Pułkownik. Aby tyle przejechać, trzeba mieć dobrze opanowaną kierownicę i solidne auto, bo to, że ty jesteś nie do zdarcia, to już wiemy. Tak, <laughs> może i tak jest, ale słuchajcie, najlepsze jest to, że do następnego osiągnięcia zostało mi jeszcze 130 tysięcy kilometrów, a przejechałem 48, więc myślę, że rok, dwa brakuje mi do generała. Tak więc mam pułkownika, jest fajnie, cieszę się, że jestem pułkownik i będziemy dalej używali aplikacji, aby unikać mandatów, aby jeździć bezpiecznie, aby wszystko było na drodze jak najbardziej sprawnie i pod kontrolą.